Słownik polsko-europejski tym razem w Centrum Informacji Naukowej i Bibliotece Akademickiej w Katowicach. Skok w przyszłość. Tak w największym skrócie można opisać właśnie ten budynek. Pierwszy program z cyklu Słownik polsko-europejski graliśmy też tutaj, ale było to prawie rok temu. Budowa centrum rozpoczęła się jesienią dwa tysiące dziewiątego roku i zakończyła latem dwa tysiące jedenastego. Tak to miejsce wyglądało rok temu, gdy obiekt wyposażany był w meble i instalowano w nim między innymi systemy informatyczne. Prace nad przygotowaniem księgozbioru trwały trzy lata. Przygotowanie zbiorów w wolnym dostępie kosztowało prawie sześć milionów złotych. Centrum Informacji Naukowej i Biblioteka Akademicka w Katowicach może docelowo pomieścić dwa miliony woluminów. Teraz na pięćdziesięciu czterech kilometrach półek jest prawie osiemset tysięcy książek. Księgozbiór pochodzi z bibliotek Uniwersytetów Śląskiego i Ekonomicznego. Wszystkie książki zostały wyposażone w chipy elektroniczne, z czego około trzysta czterdzieści tysięcy zostało wyposażonych w dodatkowe zabezpieczenia, aby można było z nich korzystać bez udziału bibliotekarza, wziąć z półki, przejrzeć na miejscu bądź wypożyczyć. W chipie elektronicznym jest zapis dotyczący książki, dzięki temu można ją nie tylko samodzielnie wypożyczać, ale również samodzielnie oddawać, a w dostępnych na terenie centrum urządzeniach można zapoznać się z opisem książki. Chip jest również zabezpieczeniem przed kradzieżą. Centrum to wspólne przedsięwzięcie Uniwersytetów Śląskiego i Ekonomicznego, współfinansowane z Regionalnego Programu Operacyjnego i jak w przypadku każdej unijnej dotacji bardzo ważne jest rzeczowe zakończenie realizacji projektu.
To wnioski wyciągnięte z podjętego działania.
Wykonanie planu powziętego na początku.
Finalne, finalne już rozporządzenie finansów i wszelakich kwestii, które, które dotyczą tego projektu.
To jest bardzo proste. Najpierw się planuje coś, prawda? Później się realizuje, później jest odbiór, na koniec jest zakończenie. Miejmy nadzieję, że chlubne.
Zakończenie rzeczowej realizacji projektu to zakończenie realizacji całego zakresu robót budowlanych, dostaw lub usług określonych w, we wniosku dofinansowanie i umowie, potwierdzonych pisemnie przez beneficjenta ostatnim protokołem e, odbioru końcowego lub innego dokumentu w ramach projektu.
Profesor Dariusz Pawelec, dyrektor Centrum Informacji Naukowej Biblioteki Akademickiej w Katowicach. Panie profesorze, jesteśmy tuż przed oficjalnym otwarciem, jeszcze nie naruszona wstęga, którą właśnie mijamy. Podróż po centrum rozpoczyna się od tego miejsca. To jest hol główny. Tu się wszystkie drogi rozchodzą.
Tak, to jest przestrzeń najbardziej publiczna w bibliotece, ponieważ przez tą przestrzeń można przejść na wskroś między Rawą a kampusem i nie trzeba być użytkownikiem biblioteki, żeby tu przez chwilę pobyć w tej atmosferze, ale tu już wchodzimy w przestrzeń biblioteki, przez bramki.
Przez bramki.
To, że wchodzimy, to jest o tyle istotne, że przez te bramki także wychodzimy, <laughs> są to bramki bezpieczeństwa i one sprawdzają, czy nie zapomnieliśmy czasem skorzystać z wszelkich urządzeń i spowodować, że książka, którą wynosimy, została zapisana na naszym koncie.
O tych nowoczesnych rozwiązaniach, które tu zostały zastosowane, już mówiliśmy. To jest jakby kolejne pomieszczenie. Tutaj jest informatorium, czyli miejsce, w którym można uzyskać informacje i dalej trafiamy z tego miejsca, tak?
Tak, tu jest informatorium po stronie prawej, natomiast po lewej stronie jest klasyczna wypożyczalnia. Użytkownicy, którzy w domu zamawiają książkę przez internet z magazynu, przychodzą tu tylko i odbierają od bibliotekarzy zamówione pozycje, opuszczają bibliotekę. Natomiast wszyscy pozostali kierują się na pierwsze, na drugie piętro do tak zwanych stref wolnego dostępu.
To idźmy na pierwsze piętro, zobaczmy tę pierwszą ze stref wolnego dostępu. Koszt budowy centrum to blisko osiemdziesiąt milionów złotych, z czego prawie pięćdziesiąt trzy miliony wyłożył Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. Poza Unią i uczelniami projekt współfinansowały również samorząd województwa śląskiego, miasto Katowice oraz Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Warto w tym miejscu wyjaśnić znaczenie kolejnego pojęcia z szuflady rozliczenie.
Instytucja płatnicza? Hmm. Kojarzy mi się z podatkami.
Instytucja płatnicza. No gdzieś, gdzie się wpłaca pieniążki, tak? To może być, nie wiem, poczta, bank też, tak? Może oszczędności jakieś się wpłaca.
Hmm. Na przykład Z U S. E, Emerytury, renty.
Instytucja płatnicza. Banki jakieś.
Instytucja to organizacja prowadząca jakąś działalność, zwłaszcza nieprodukcyjną, na przykład bank, urząd, teatr lub szkoła. Nabieranie cech instytucji oznacza społeczne utrwalenie się jakiegoś faktu, zwyczaju. Zatem, jeśli do zajmowania się naszymi płatnościami powołana zostanie instytucja płatnicza, zakładamy, że będzie to robić na akceptowanych powszechnie zasadach.
W tle ostatnie przygotowania do między innymi koncertu, który będzie jednym z elementów towarzyszących otwarciu Centrum Informacji Naukowej i Biblioteki Akademickiej. A ze mną dwaj panowie rektorzy, pan rektor profesor Wiesław Banyś, pan rektor profesor Leszek Żabiński. Panowie, Wspólne przedsięwzięcie, ciekawa inwestycja, super nowoczesna. Rzadko się zdarza, żeby dwie tak duże uczelnie, no mówiąc kolokwialnie, dogadały się.
To wydaje mi się, że się nie zdarza. To po raz pierwszy <laughs> chyba w naszym regionie powstała taka inicjatywa, myślę absolutnie zacna i absolutnie warta wsparcia, żeby dwie uczelnie skonsolidowały swoje siły, środki po to, żeby zbudować jeden obiekt wykorzystywany przez obie uczelnie i do dyspozycji całego regionu. To jest mądrość naszych poprzedników, a my kontynuujemy ten dobry kierunek działania.
Udało się pogodzić wszystkie interesy, no i mamy piękny budynek, panie profesorze.
Jak najbardziej i w dodatku wielofunkcyjny, spełniający nie tylko tradycyjne funkcje biblioteki, ale ogromnej skarbnicy w sensie zasobów informacyjnych, funkcji nie tylko stricte dydaktycznej czy naukowej, ale i kulturalnej. Także przedsięwzięcie ogromne, stąd wielka sprawa, że doszło do tego strategicznego sojuszu, który będzie kontynuowany i w innych przedsięwzięciach. Prawda, panie rektorze?
Dokładnie, dokładnie tak.
Panowie, Centrum Informacji Naukowej, Biblioteka Akademicka, no zapewne nie chcecie, żeby była to zwykła biblioteka, do której tylko przychodzi się czytać i korzystać z księgozbiorów.
To był nasz cel właśnie, żeby to nie była zwykła biblioteka akademicka. Ta, oczywiście my mamy część zasadniczą biblioteki akademickiej, wprawdzie unowocześnioną, bo z otwartym dostępem do półek, ale chcieliśmy, żeby to było centrum informacji naukowej. Nieważne, jak informacja jest przekazywana, w jakiej postaci, ważne, by ona była dostępna. Ilość baz danych elektronicznych tutaj jest przeogromna, multimediów wszelakiego typu. To jest centrum właściwie informacji, po prostu dostępne dla wszystkich.
To jest taki skok w przyszłość też.
Tak, bo to, tak jak pan rektor powiedział, tutaj są różni adresaci tych informacji. To są studenci, to są pracownicy naukowi, ale to też będą biznesmeni potrzebujący informacji choćby o rynkach, na których zamierzają działać w przyszłości. No i wreszcie e, mieszkańcy, którzy tu przyjdą coś poczytać, czasem posłuchać koncertu.
Jakieś głosy zazdrości z innych regionów, z innych ust rektorów uczelni polskich?
Może nie zazdrości, ale podziwu bez wątpienia tak. To jest fantastyczny obiekt.
Tak. Tak, to się potwierdza. Jesteśmy na różnych inauguracjach, mówią nam koledzy rektorzy, że tak właśnie tutaj nam się udało wykreować rzeczywiście dzieło ogromnej rangi i miary. Serdecznie podziękować wszystkim udziałowcom tego wielkiego przedsięwzięcia. Podkreślić, że rzeczywiście unikalne na skalę Polski.
Trzeba jeszcze dodać, że Centrum Informacji Naukowej i Biblioteka Akademicka posiada sześć urządzeń do samodzielnego wypożyczania książek oraz jedyną w Polsce wrzutnię do całodobowego zwrotu książek.
Księgozbiór znajduje się na trzech poziomach. Podzielony został na czterysta czterdzieści siedem działów tematycznych. W gmachu znajdują się także czytelnia prasy bieżącej, pracownia zbiorów specjalnych i mediateka. Centrum udostępnia bezpłatnie także rozmaite zasoby cyfrowe w postaci baz danych, czasopism elektronicznych zawierających między innymi opisy badań naukowych prowadzonych na świecie. W bibliotece jest trzysta czterdzieści stanowisk komputerowych, z czego trzysta przeznaczono wyłącznie dla czytelników, a także kabiny do pracy indywidualnej oraz sala seminaryjna. Centrum obsługuje stu dwudziestu pracowników. Można więc liczyć na wysoką efektywność tego unijnego projektu.
Skuteczność inaczej.
Pracy. Mam dany cel, muszę go wyrabiać, więc to jest w skali miesiąca moja efektywność, em, między innymi coś takiego na przykład.
Pod pojęciem efektywności roz, rozumiemy skuteczność działań.
Efektywność to osiąganie rezultatów, osiąganie wyników odpowiednio duże, odpowiednio wysokie i y, dobre w stosunku do poniesionych nakładów. To znaczy ma by, mają być jak najlepsze rezultaty przy założonych nakładach finansowych.
Jesteśmy dalej w strefie wolnego wstępu, tak jak pan wspominał, panie dyrektorze. To jest czytelnia.
Przed nami klasyczna czytelnia. Osoby, które chcą skorzystać z pomocy bibliotekarza, zamykają się tutaj przy stoliku albo w kabinach do pracy indywidualnej i swobodnie korzystają ze zbiorów dostarczonych. Natomiast wszyscy pozostali mają przed sobą tą ogromną przestrzeń, gdzie książki czekają na nich na półkach, mogą się w tej przestrzeni swobodnie poruszać, mogą skorzystać z tych książek na miejscu, mogą podejść do komputerów, ale mogą też przyjść do urządzenia, które nie ma polskiej nazwy. Nazywamy to self-checkiem. Przy użyciu swojej karty bibliotecznej otwiera się stan rachunku. Oj, mam bardzo dużo wypożyczonych <laughs> książek, jak widać. I tu kładziemy książkę, która wczytuje się automatycznie na nasze konto. Zabieramy kartę biblioteczną i możemy z tą książką już nieniepokojeni opuścić teren biblioteki. Możemy ją także przez całą dobę następnie we wrzutni książek oddać. To są jedne z tych udogodnień, które sprawiają, że w naszej bibliotece stawiamy na samodzielność użytkownika przede wszystkim.
Ale też na innowacyjność i zarazem często się mówi młodość. A co mają zrobić osoby starsze? Dla osób starszych, które no nie potrafią się swobodnie poruszać po nowoczesnych wynalazkach, rozumiem, że jest czytelnia zwykła i pomoc osoby.
Jest oczywiście także tutaj dyżurujący bibliotekarz w przestrzeni otwartej, jest klasyczna czytelnia, są kabiny do właśnie do pracy indywidualnej. Natomiast z naszego doświadczenia wynika, że w tej chwili naprawdę już ta granica wieku przestaje mieć znaczenie i mamy tutaj takich gości, którzy mimo sędziwego wieku zupełnie swobodnie korzystają z tych wszystkich udogodnień elektronicznych.
Pokazał pan kartę, z której pan korzysta, jak stać się posiadaczem takiej karty.
Każdy student, każdy pracownik uczelni naszych obydwu założycielskich, czyli Uniwersytetu Śląskiego i Uniwersytetu Ekonomicznego, zostaje wyposażony, wyposażony oczywiście w taką elektroniczną kartę. Wszyscy pozostali inni użytkownicy, którzy dokonają zapisu i staną się naszymi członkami naszej społeczności, oczywiście wydajemy im taką kartę w tym momencie.
Mogą z takiej...
Natomiast bez tej karty mogą korzystać wszyscy na miejscu z całego zasobu. Karta jest potrzebna wtedy, jeżeli chcemy książkę zabrać ze sobą do domu.
Po prostu można zaprosić każdego czytelnika tutaj.
Zdecydowanie tak. Zapraszamy społeczność akademicką miasta i regionu, ale także wszystkich mieszkańców, którzy będą mieli ochotę w tej naszej przestrzeni przez jakiś czas dobrze się poczuć i skorzystać z naszego zbioru, czy na miejscu, czy po wyrobieniu karty już w domu.
Centrum Informacji Naukowej i Biblioteka Akademicka już otwarte. Można swobodnie korzystać z jego zasobów, co skutecznie czynię już teraz. A na koniec, jak zwykle w naszym programie, przypomnienie pojęć, o których mówiliśmy dzisiaj. Rzeczowe zakończenie realizacji projektu. Zakończenie całego procesu robót budowlanych, dostaw lub usług określonych we wniosku o dofinansowanie oraz w umowie potwierdzonych pisemnie przez beneficjenta protokołem odbioru końcowego. Instytucja płatnicza. Instytucja lub organ odpowiedzialny za przygotowanie i składanie wniosków o płatność do Komisji Europejskiej. Efektywność. Osiąganie odpowiednio wysokich rezultatów w odniesieniu do poniesionych nakładów.